Teraz zaproszenie w Bieszczady. Warto tam oczywiście pojechać zawsze, ale w najbliższy weekend szczególnie, wówczas w Cisnej i Polańczyku. jedenasta edycja festiwalu Natchnieni Bieszczadem. W programie oczywiście wiele koncertów, ale nie tylko, a o szczegółach już moi goście. Izabela Zatorska, biegaczka górska, pani Dorota Rząsa, dyrektor szkoły numer szesnaście w Rzeszowie oraz pan Wiesław Kwaśniak, Stowarzyszenie Natchnieni Bieszczadem.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
No to zacznijmy od muzyki, bo to jest ten klucz tego festiwalu, wokół którego cała reszta jest budowana. Kogo dzisiaj usłyszymy, kogo usłyszymy w ten weekend, kto wystąpi?
No jest gro wykonawców, artystów, bardów bieszczadzkich, począwszy od młodzieży, dzieci, laureatów piosenki turystycznej, poetyckiej, które się odbywają na Politechnice Rzeszowskiej w ciągu roku. Także to są zespoły z Podkarpacia, z Rzeszowa i, no, i z całej Polski. Także gdybyśmy szczegółowo tutaj chcieli powiedzieć, no to po prostu piątek są wyznaczone zespoły bardowie bieszczadzcy, laureaci właśnie piosenki poetycznej, turystycznej, no i, i występy zespołów Jan, artystów Janusz Strąkowski, Lirepi, Żmije, Orada, Grupa na swoim. No i oczywiście po koncertach śpiewanki, jak to nazywamy, czyli, czyli jam session, after party bieszczadzkie na żywo, również z artystami.
I to chyba co najcenniejsze dla tych artystów, to to, że debiutanci, nowicjusze mogą się spotkać na jednej scenie z tymi, no nie chcę użyć słowa starymi, ale jednak wyjadaczami tej bieszczadzkiej muzyki.
Tak, stażowo, no i no niektórzy też i, i wiekowo, tak, ale to jest właśnie łączenie pokoleń i to jest naszą taką ideą, dlatego to dzieje się przez, to cały, przez cały rok, a to, co robimy właśnie za, za parę dni, to jest uwieńczenie tych działań całorocznych i, i również i w sobotę. No tutaj trzeba nadmienić, że mamy ogólnopolski konkurs piosenki turystycznej i poetyckiej. To są zgłoszenia, które napływają wcześniej i jest weryfikacja. Um, oczywiście później ogłoszenie wyników i, i koncert laureatów. No i następnie mamy koncerty zespołów, um, które, które
W Cisnej głównie gramy, a w Polańczyku biegamy.
Cisnej, tak, tak, ale też i gramy.
<laughs> Też i gramy.
<laughs> Też i gramy.
Ja, moja osoba i wszyscy, którzy organizują tą imprezę, bo będzie to trzeci bieg charytatywny. W tym roku połączyliśmy właśnie siły. Tak jak już powiedziałam, jest to trzeci bieg charytatywny. Zbieramy tym razem pieniążki dla Kamila, który dwa lata temu miał ciężki wypadek i teraz potrzebuje pieniążki na rehabilitację. Jest sparaliżowany. Kros na wyspie jest przepięknym miejscem. Ja chciałam z całego serca zaprosić wszystkich, którzy chcieliby tam pojechać, który, którzy by chcieli pomóc chłopakowi. Będzie trasa bardzo urozmaicona, trzy pętle, każda pętla po dwa przecinek sześć kilometra, pięknymi trasami, czyli będzie i z góry, i w dół, dla każdego.
Będzie po plaży, bardzo duży odcinek będzie po plaży. Pogoda, jak wiem, ma być fantastyczna, także myślę, że dla biegaczy będzie cudowna sprawa. Oprócz tego, że będą tam zawodnicy, którzy będą ścigać się na naj, najdłuższej, na najdłuższym odcinku, czyli osiem i pół kilometra, będzie również bieg dla, będą biegi dla dzieci, będą biegi rodzinne i będzie dwie pętle dla zawodników, którzy uprawiają Nordic Walking i dla wczasowiczów, którzy mieszkają na wyspie, którzy wczasują w Polańczyku. Będzie jedna pętla dwa i pół kilometra, a po imprezie będzie...
Jednym słowem, biegać każdy może, nawet bez specjalnego przygotowania.
Dokładnie. <laughs>
Co jeszcze w programie, pani Doroto?
Dużo atrakcji, nie tylko dla dorosłych, ale również dla dzieci. Będą różne gry i zabawy, jak również warsztaty rzemieślnicze, czy też pisanie ikon, różne konkursy, jak i wiedzy o Bieszczadach. Także, tak jak już wcześniej powiedział Wiesław, jest to to połączenie pokoleń. Młodzi wykonawcy, którzy w ciągu roku właśnie biorą udział w różnych konkursach, tak jak w tych przeglądach piosenki, gdzie właśnie uwieńczeniem jest festiwal w Cisnej, śpiewają razem z innymi wykonawcami, jak z Agatą Rymarowicz czy z Grzanym Winem, a i
Może z K S U może.
Albo na przykład K S U, które nasi widzowie już mogą oglądać i troszkę też słyszeć, czyli jedną z gwiazd tegorocznej edycji festiwalu.
K S U.
Jak dużo jest tych natchnionych Bieszczadem?
<laughs> Trudne, bardzo, bardzo, bardzo trudne pytanie.
Sądząc po, sądząc po, sądząc po liczbie turystów, którzy przyjeżdżają w Bieszczady, no to setki tysięcy przynajmniej.
Tu właśnie z Lizą już dzisiaj powiedzieliśmy, już raz to się rzekło, że, że i to zawsze tak będę powtarzał i tak jest, że kto przyjedzie raz, to już wraca. I to się y, sprawdza. Y, z tamtego roku nasi znajomi z Poznania, z Wrocławia, z Krakowa po prostu przyjechali do nas i, i wracają. Także y, trudna, trudna, trudne pytanie, może łatwe pytanie, ale trudniejsza odpowiedź.
Znaczy Bieszczady mają niesamowity magnes, także
Ale inspirujemy, cały czas się...
Łatwo dać się natchnąć?
Myślę, że tak. Jeżeli ktoś właśnie już tam wdepnie w te sidła bieszczadzkie, to już, to już jest, jest już z nami.
jest stracony, można powiedzieć.
Jest już stracony, ale myślę, że pozytywnie, bo to jest takie ładowanie energii i ta zieleń, te, te góry naprawdę mają swoją specyfikę. Pewnie każdy z nas ma gdzieś tam w zanadrzu jakieś doświadczenia bycia w innych częściach, może nie świata, ale Europy. I, i, I dopiero jak zobaczymy, co tutaj mamy pod ręką, to doceniamy i, i inspirujemy. I to, to, to jest fajne, że coraz więcej nowych osób, bo niektórzy mówią, że byli w Bieszczady, no ale to znaczy pewnie, że przyjechali pętlą bieszczadzką i jedną, drugą, Ale to nie znaczy...
Jednym słowem, proszę Państwa, w ten weekend biegiem do Polańczyka, z Polańczyka do Cisnej na koncerty, a po koncertach to już co komu w duszy gra i do tego szczególnie.
Tak i połączyliśmy, tak się łączy dwie pasje, myślę, że tutaj trzeba powiedzieć góry i woda i myślę, że niech to się przewija. Woda, góry, góry, woda, okraszą.
A zachęta idzie przez cały rok.
Tak.
I to najlepsze połączenie, proszę Państwa. jedenasta edycja Festiwalu Natchnieni Bieszczadem, najbliższy weekend od piątku do niedzieli, Cisna i Polańczyk. Tam serdecznie zapraszamy.